Umiłowani moi, kochani, chcę wam teraz ogłosić orędzie z dnia 25 kwietnia 2020 roku, gdzie Pan Jezus przemówił do mnie oto tym słowem. Jestem, oto jestem. Owieczko moja, przemawiam świętymi słowami do Ciebie, namaszczając duszę Twoją moją mocą. Serce Twoje rozpromieniam moją miłością, bo jestem miłością z miłości. Każdy woła: Boże daj, Boże daj, Boże daj. Mało kto kiedy otrzyma dziękuję. Taki jest lud. Moje słowo jest pieczęcią. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni i umęczeni jesteście, a ja was pokrzepię. Umiłowane dzieci Boże, w tym szlaku nędzy ludzkiej niosę wam pocieszenie w nadziei ulgi. Wielu zachwiało się i poddało śmierci, ale ci, którzy żyją w wierności ku Bogu, dla nich to zostanie dziedzictwo i wszelkie przeznaczenie, bo stawiają sobie Pana przed oczy i tym stają się wykupieni. Ja, Pan, ukazuję ścieżkę życia. Ja wzywam i ja posyłam. Miejcie bojaźń w sobie, módlcie się, pośćcie, trwajcie i ufajcie bezgranicznie, bo tylko tak wybronicie się przed nieszczęściem. Pochylajcie się rozumnym zrozumieniem nad moimi słowami, którymi was pouczam i ostrzegam, albowiem w nich jest wartość, prawda i mądrość. Okazujcie więcej wiary i prawdy, aby serca wasze pałały w czystości warg waszych dla służenia Bogu i bliźnim. Gorycz, która dotyka całego globu, jest wyrocznią. Upominałem i ostrzegałem, lecz mało kto słuchał, a teraz macie niepewność, lęki, obawę, gdyż przyszłość uległa wielkiemu zastanowieniu się, bo prawda Boża jest prawdą i świętym słowem Boga. W świetle zmartwychwstania ukazuję życie wieczne, aby trwoga nie przerastała mojej światłości. Musicie zrozumieć i przyjąć pełne posłuszeństwo Bogu, a nie grzesznikom, które czynią bezeceństwo i nim was karmią, a wy w swej nieświadomości służycie im i jedziecie jak barany na rzeź. Czy ja, Pan i Zbawiciel, zszedłem z nieba i dałem pozwolenie przyjmować moje ciało uwielbione na rękę? Jednogłośnie odpowiadam, nie i nigdy. Tym zachowaniem lud nadal będzie cierpiał, ponieważ to czyniąc Dotyka dopustu ciężkiego grzechu. Ten przewrót jest ogromnym wykroczeniem. Proszę, obudźcie się. Błogosławię was. Amen.